Witam Was wszystkich serdecznie. N K Celje to najbliższy rywal Legii Warszawa w Lidze Konferencji Europy. Jaka to drużyna, jak gra najbliższy rywal stołecznego klubu oraz jakie są jego mocne i słabe strony? O tym wszystkim w tym materiale. Maciej Skucha, zapraszam serdecznie. N K Celje to prężnie rozwijająca się słoweńska drużyna. Klub ten został założony w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, ale ma w gablocie tylko dwa mistrzostwa i dwa puchary Słowenii, a trzy z tych trofeów zdobył w ostatnich latach. To drużyna, którą pewnie kojarzycie z poprzedniej edycji Ligi Konferencji Europy, no bo w niej Celje zremisowało trzy do trzech z Jagiellonią, a z rozgrywkami pożegnało się dopiero po zaciętym dwumeczu z Fiorentiną na etapie ćwierćfinału. W rozgrywkach ligowych natomiast w poprzednim sezonie N K Celje aż tak dobrze nie wyglądało, zajęło dopiero czwarte miejsce w tabeli, ale za to wygrało Puchar Słowenii, dzięki czemu wziął udział w eliminacjach Ligi Europy. W nich na początek N K Celje pokonało po dogrywce azerski Sabah, później jednak przegrało trzy do dwóch w dwumeczu z A E K-iem Larnaka. W trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji za to pokonało w dwumeczu szwajcarskie Lugano aż siedem do czterech, a batalię o Ligę Konferencji Europy wygrało z Banikiem Ostrawa. Trzeba przyznać, że łatwa ścieżka to nie była, no ale Celje poradziło sobie z nią naprawdę całkiem dobrze i podobnie spisuje się w fazie zasadniczej Ligi Konferencji, w której najpierw wygrało trzy do jednego z A E K-iem Ateny, a później dwa do zera z Shamrock Rovers. W rozgrywkach ligowych N K Celje również wygląda świetnie, obecnie zajmuje pierwsze miejsce w tabeli z przewagą aż dziewięciu punktów nad drugim Mariborem. W rozgrywkach krajowych przegrał w zasadzie tylko jeden mecz, tylko dwa zremisował, a resztę wygrał, także Celje w tym sezonie jest naprawdę mocne. Choć oczywiście warto pamiętać, że Liga Słoweńska to nieco niższy poziom od polskiej ekstraklasy, co pokazuje chociażby ranking Opta. Celje na co dzień mierzy się ze zwyczajnie gorszymi ekipami, ale samo jak najbardziej reprezentuje poziom czołówki ekstraklasy, co udowadnia również w Europie. A w jaki sposób gra N K Celje? Osobiście miałem okazję obejrzeć ich spotkanie z A E K-iem Ateny, także będę odnosił się przede wszystkim do tego meczu, no ale również do spotkań ligowych. Jeśli chodzi o formację, to w budowie akcji jest to ustawienie trzy dwa cztery jeden z nietypowo wchodzącym do środka pola stoperem, a w bronieniu Celje często decyduje się, co ciekawe, na krycie indywidualne. Nie ma takiej stałej struktury w defensywie. To drużyna, która przede wszystkim chce kontrolować spotkanie z piłką przy nodze. Ich średnie posiadanie piłki w rozgrywkach ligowych wynosi aż sześćdziesiąt cztery procent. To najwyższy wynik w lidze słoweńskiej. Podopieczni Alberta Riery wymieniają między sobą mnóstwo krótkich podań i bardzo rzadko grają w taki bezpośredni sposób. Na długie podania w lidze słoweńskiej decydują się najrzadziej. I taki koronkowy futbol w przypadku N K Celje przynosi pożądane efekty. Słoweński zespół często poprzez ataki pozycyjne kreuje sobie dogodne sytuacje. Zresztą w tym sezonie Ligi Słoweńskiej jest to najlepsza ofensywa w Lidze Słoweńskiej. Celje zdobyło aż trzydzieści dziewięć bramek, no ale to też nie jest tak, że Celje cały czas szturmuje bramkę przeciwnika. W grze tego zespołu zdarza się również posiadanie piłki dla samego posiadania i podobnie było w meczu z A E K-iem. Celje wygrało co prawda trzy do jednego, no ale tylko jedną bramkę zdobyło po ataku pozycyjnym. Dwie pozostałe bramki zdobyło po fazach przejściowych. Nie zmienia to jednak faktu, że Celje potrafi zagrozić poprzez atak pozycyjny, często decyduje się na taką szybką wymianę piłki blisko pola karnego przeciwnika, która zwykle kończy się dośrodkowaniem bądź płaskim podaniem w pole karne i na to zwróciłbym uwagę, to jest mocna broń tej drużyny. N K Celje w lidze słoweńskiej najczęściej decyduje się na takie zagrania i czyni też to w europejskich pucharach, no bo w meczu z A E K-iem dzięki temu Celje zdobyło bramkę. Mocną stroną Celje jest również postawa w defensywie. N K Celje dopuszcza rywali do niewielkiej ilości sytuacji, najmniejszej w lidze słoweńskiej, a zawdzięcza to przede wszystkim skutecznemu kryciu indywidualnemu, którym uniemożliwia po prostu rywalowi swobodne rozegranie piłki już na jego połowie. Celje naprawdę dobrze wygląda w pressingu. Natomiast takie krycie indywidualne potrafi być zgubne z dwóch względów. Po pierwsze, jest ono dosyć męczące, no bo jeśli piłkarz X cały czas musi biegać za piłkarzem Y, na rywal przez dłuższą chwilę przejmie inicjatywę, no to piłkarze Celje mogą stracić sporo sił. A po drugie, jeśli któryś z piłkarzy Celje jest po prostu spóźniony w doskoku, no to często w takich sytuacjach brakuje asekuracji. Odpowiedzialność jest tutaj przypisana do poszczególnych zawodników, no i przez to Celje ma problemy z fazą przejściową z ofensywy do defensywy i naraża się na niebezpieczne kontrataki, z których korzystał chociażby A E K. Może w taki sposób bramki nie zdobył, no ale kilka sytuacji sobie wykreował. Także myślę, że po tej krótkiej charakterystyce już mniej więcej wiecie, czego można spodziewać się po N K Celje, a teraz przedstawię Wam kilku piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę w kontekście tego spotkania. Bezapelacyjnie takim zawodnikiem jest Franko Kovačević, dwudziestosześcioletni chorwacki napastnik, który w tym sezonie dla N K Celje w dwudziestu dwóch meczach zdobył aż dwadzieścia pięć bramek. Wynik naprawdę kosmiczny. To napastnik, który świetnie ustawia się w polu karnym. W meczu z A E K-iem strzelił hat-tricka w zasadzie tylko dokładając nogę. Ma ogromną łatwość w dochodzeniu do dogodnych sytuacji strzeleckich, także obrońcy Legii muszą na niego uważać. Zwróciłbym też uwagę na Mario Kvesicia, a więc doświadczonego bośniackiego ofensywnego pomocnika, który w tym sezonie ma już na koncie sześć bramek i dziewięć asyst. To najlepszy kreator Celje w tym sezonie w rozgrywkach ligowych. Ma świetną kontrolę piłki, bardzo często też wchodzi w pojedynki jeden na jeden, ma spory wpływ na kształt ofensywy Celje, także jego również warto mieć na oku. Podobnie jak Nikitę Josifowa, a więc dwudziestoczteroletniego rosyjskiego lewego skrzydłowego, który w tym sezonie ma już na koncie siedem bramek i siedem asyst. To piłkarz, który bardzo często drybluje, potrafi zrobić różnicę w pojedynkę, A do tego najczęściej spośród wszystkich zawodników Celje zagrywa takie płaskie zagrania w pole karne, więc to taka kolejna postać do zapamiętania. A poza tym warto zaznaczyć, że w N K Celje występują piłkarze z przeszłością w Polsce, a konkretnie Artemius Tutyszkinas, litewski obrońca, który jeszcze przed rokiem grał dla L K S-u, a do tego Łukasz Bejger, były obrońca Śląska Wrocław. Obaj panowie to podstawowi obrońcy słoweńskiej drużyny. Legia natomiast jest w kryzysie. Przed tygodniem pożegnała się z trenerem Iordanescu. W ubiegły weekend zremisowała jeden do jednego z Widzewem Łódź pod wodzą tymczasowego trenera Iñakiego Astiza, a jej główny problem pozostaje ten sam, a więc problemy z finalizacją, no bo przecież w meczu z Widzewem miała więcej klarownych sytuacji od gospodarzy i pomimo tego, że z przebiegu meczu było to spotkanie wyrównane, to powinna to spotkanie wygrać. Jakiego meczu należy się zatem spodziewać? Myślę, że to będzie spotkanie, w którym to N K Celje przez większą część tego spotkania będzie w ataku pozycyjnym, ze względu na to, że taki styl właśnie preferuje, no a dodatkowo będzie grać u siebie. Legii raczej spodziewam się w takim średnim pressingu czyhającej na kontrataki, choć nie należy wykluczyć, że fragmentami spotkania to Legia też będzie chciała dojść do głosu w ataku pozycyjnym. Natomiast pytanie, czy to byłoby jej na rękę? No bo przecież N K Celje po stracie piłki ma problem z odbudową ustawienia i to może być dla Legii szansa. Szybki atak zamiast ataku pozycyjnego. Legia natomiast powinna uważać przy rozegraniu piłki, no bo tak jak wspomniałem, N K Celje świetnie odłącza rywali od możliwości zagrań, no i po przyjęciu piłki też jest w stanie zaatakować w sposób dynamiczny, o czym najlepiej przekonał się ostatnio A E K Ateny, a do tego zwróciłbym uwagę na te płaskie dogrania w pole karne. W ataku pozycyjnym Celje to jest ich najmocniejsza broń. Dajcie zatem znać w komentarzach, jaki wynik typujecie. Ode mnie jeden do jednego. Może i Legia jest w słabszej formie, natomiast w mojej opinii posiada nieco wyższą jakość czysto piłkarską od zawodników N K Celje. No i przy odpowiednim podejściu taktycznym do tego spotkania może w tym spotkaniu coś ugrać. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat N K Celje. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału oraz podbicia tego filmu. Dzięki wielkie za uwagę. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia i miłego meczu już w czwartek życzę. Cześć!